Drodzy widzowie, serdecznie dziękujemy Wam za Wasze wsparcie naszego kanału. Dzięki temu nadal możemy przekazywać Wam naszą wiedzę. Stokrotne dzięki.
Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejny temacik. Dzisiaj na temat powiększonych migdałków. E, mi się to pytanie przewija ciągle. Jak gdzieś kiedyś już coś mówiłem w jakimś chyba Q I A na ten temat, ale zrobimy sobie troszeczkę o tym osobny odcinek, e, żeby po prostu to było jasne i żeby on też figurował jako jeden odcinek, żeby każdy mógł go znaleźć, ponieważ temat jest niesamowicie ważny i ma konsekwencje później na całe dalsze życie. Nim do tego przejdziemy, wczoraj wyszedł filmik na temat nowej książki, która się teraz ukazała, którą dla Was zrobiliśmy. Jest to książka, która pomoże Wam oszczędzać pieniądze z naszymi własnymi doświadczeniami, które stosujemy już od lat, żeby móc oszczędzać pieniądze. Na ten czas bardzo ważne dla wielu z Was, ponieważ wiem, że wielu z Was też koniec końcem już coraz trudniej wiąże. My z tym też mamy niestety problemy coraz bardziej, ponieważ nas tutaj obciąża mocno ten kanał, utrzymanie tego wszystkiego. I dlatego będzie nam też bardzo miło, jeżeli pobierzecie tę książkę, gdybyście mogli nas również tutaj wesprzeć, ponieważ sytuacja no, jest bardzo zła na ten moment wszystkiego. Link znajdziecie w opisie tego filmu, czyli jak macie film, okno filmu, zaraz pod filmem taki mały ptaszek, klikniecie go, rozwijacie opis, tam macie link albo do naszej strony, albo do, bezpośrednio do chmury, skąd można pobrać. Tytuł nowej książki Można inaczej, taniej i zdrowiej. Tam ją sobie można pobrać. Są tam też inne książki, to znajdziecie wszystko już w opisie, które wcześniej napisaliśmy, ponieważ nie wiem, która to już jest, siódma chyba. <laughs> Straciłem rachubę. Także zerknijcie tam. Dobrze, przechodzimy do tematu właśnie powiększonych migdałków. Moi drodzy, bardzo często zdarza się to u dzieci. Idziemy na jakieś badania, dziecko bardzo często choruje, co chwilę jakaś angina, nie wiadomo co jeszcze. Lekarz sprawdza, przeważnie laryngolog stwierdza, powiększony migdałki trzeba wyciąć. Bardzo często jest to ten tak zwany trzeci migdałek, który jest powiększony. Tutaj z tym też miałem problem, ponieważ no, U mnie też była diagnoza powiększony migdałek. Rzeczywiście chorowałem bardzo często. Też bardzo często jakieś anginy mi się zdarzały. No i też w sumie powinien być wycięty, ale jakimś cudem udało mi się tego uniknąć. Rodzice jednak się nie zdecydowali na to i po prostu mój migdałek został tam, gdzie on był. <laughs> I to jest bardzo ważne. Teraz tak, dlaczego te migdałki się powiększają? Dlaczego czasami są przerośnięte? Są dwa powody. Pierwszy powód to jest taki, że jemy złe rzeczy. Dziecko, jeżeli ma powiększone migdałki, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie spożywało za dużo nabiału. To jest główny, największy problem, nabiał, czyli śluzowanie organizmu. Śluzowanie organizmu skutkuje tym, że to się wszystko powiększa. Migdałki też należą do tego systemu limfatycznego, jak i cały organizm, i one się będą automatycznie powiększać, jeżeli będzie zaśluzowane. Przez nabiał również będziemy bardziej chorować, ponieważ cały czas będzie nam ten śluz się wytwarzać, a śluz jest też pożywką dla bakterii i innych rzeczy, więc będą się przeziębienia, anginy i tak dalej cały czas rozwijać. Więc to jest pierwsza rzecz. Następnie jakieś węglowodany, cukry, tego typu rzeczy, czyli bułki, pieczywo, e, tego typu rzeczy, oleje rzepakowe na przykład, e, różne inne G M O, słodycze. To wszystko ma wpływ na naszą florę bakteryjną w jelitach. Tak, i teraz się zastanawiamy, co ma flora bakteryjnego wspólnego z migdałkiem. Anoż ma bardzo dużo wspólnego, ponieważ migdałki są jak gdyby takim naturalnym zabezpieczeniem, które ci pomaga odnawiać twoją florę bakteryjną w jelitach, tak zwany mikrobiom. Ponieważ jeżeli ty jesz złe rzeczy, które po prostu ci niszczą ten mikrobiom w tych jelitach, że on jest coraz słabszy, coraz gorszy i tak dalej, to niestety, ale będzie się to przekładało na to, że twoje migdałki, one są rezerwatem, one produkują takie probiotyki różne. To też się nazywa kamienie migdałowe. Tworzy się to też niekiedy i przez to też się może powiększyć migdał, jak się ten kamień zacznie tworzyć w nim. Te kamyczki, one same wypadają. One mają taką formę jak gdyby orzecha włoskiego, jak na to popatrzymy, jak się uda takiego całego złapać. Rozgniatając go, pachnie to nieprzyjemnie. To jest jak gdyby całe środowisko czyste bakterie probiotyczne, które są potrzebne w twoim jelicie, żeby je zasiedlić na nowo.
Teraz, kiedy ty wytniesz te migdałki, tracisz automatycznie zdolność do tego, żeby móc od nowa zasiedlać swoje jelita prawidłowymi bakteriami. I to się będzie powtarzać u dzieci, ponieważ bardzo często, kiedy dziecko choruje, są mu przepisywane antybiotyki. No i co? I ta flora bakteryjna jest zniszczona, przez co siada cały układ odpornościowy. I te migdałki muszą cały czas na nowo produkować nowe bakterie, które zasiedlą ci jelito. Więc ten proces cały czas chodzi. A jeżeli teraz ktoś przyjdzie i powie, utniemy, no to jest kaplica. Ponieważ masz problem później już przez całe życie, żeby odnawiać swoją florę bakteryjną w jelicie. Wiadomo, można jakieś probiotyki przyjmować, ale to nie jest to samo, co my sami jesteśmy w stanie wytworzyć. Nasz organizm jest jak gdyby idealny. Pan Bóg się nie pomylił nas tworząc i tak dalej, ponieważ On zrobił wszystko tak, żeby to funkcjonowało samo, bez ingerencji z zewnątrz. Ale jeżeli my wrzucamy jakieś śmieci do naszego jedzenia, kupujemy paszę ze sklepów, bo to jest pasza, to nie jest już jedzenie, to jest pasza, i po prostu no, efekty mamy jakie mamy. Więc przede wszystkim nabiał ograniczyć. Pierwszy, najważniejszy punkt. Najlepiej całkowicie wykreślić, jak jest coś takiego. Wykreślić słodycze. Całkowicie. Wykreślić jakieś inne szkodliwe produkty. Czytajcie składy. Próbować samemu gotować w domu jedzenie. Samemu. Ziemniaki też mogą stanowić problem, one też śluzują. To już z góry mówię. Także uwaga też i na to. I zobaczycie, jak usuniecie te najgorsze produkty, że nagle te migdałki jakoś zaczną wracać do normy. Przestaną być powiększone. To już nieraz miało miejsce. Nie trzeba od razu się kłaść pod nóż. Czasem trzeba przeanalizować, co jemy i tam zrobić korekty, a reszta organizmu już się sama automatycznie dopasuje. Ponieważ nasze organizmy są tak zrobione, żebyśmy przetrwali. One nie są stworzone, żeby nas samych zniszczyć, żeby nas samych zjeść przez choroby autoimmunologiczne. Nie, to my to sami produkujemy sobie. Widelcem i łyżką sobie to szuflujemy. Grób własny, niekiedy. Więc przede wszystkim te produkty pousuwać. Można wspomagać teraz jeszcze krążenie limfy. Czyli co tutaj? Werbena bardzo dobrze pomaga oczyszczać limfę.
Teraz następnie mamy przytulię czepną, takie zioło, o tym robiłem wam filmy. Możecie z tego robić herbaty, możecie soki z tego wyciskać. Bardzo fajnie pomaga. Więcej płynów pić, żeby to również ruszyło. Więcej sportu, czyli jakiegoś ruchu. Nie musicie nawet jakichś ciężarów dźwigać, cokolwiek. Zwykły spacer również wystarczy, żeby poprawić krążenie limfy. Ograniczyć produkty śluzujące, czyli nabiał, ziemniaki, pieczywo, zboża, tego typu rzeczy, słodycze. To ograniczyć. I zobaczycie, że migdałki wrócą do normy i przestaniecie chorować cały czas. To jest bardzo proste, ponieważ to nie jest przyjemna rzecz dać sobie wyciąć migdałki. Oj, nie jest. Ja rozmawiałem z ludźmi, którzy to dali sobie zrobić. Piekielny ból. Piecze wszystko później. Także decyzja należy do Was. Tak mniej więcej to wygląda. Co z tym zrobicie, to już Wasza sprawa. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.